Dzień dobry, proszę pana. Janusz z tej strony, chłopak Marioli. Czy mógłbym by Mariolę do telefonu prosić? Bardzo pilna sprawa.
Przykro mi bardzo, ale pomylił pan telefon.
Proszę, proszę mi ją dać. Proszę pana, naprawdę pilna sprawa.
Ale pomylił pan telefon.
No niemożliwe, bo wczoraj z nią rozmawiałem na ten temat.
Tu nie ma... Tutaj na ten numer, na jaki numer pan dzwoni, niech mi pan powie.
No, wie pan co? No chwilę, chwilę, niech ja znajdę tego.
No. Tak.
5 507
Nie, to jest 597.
597, powiedziałem.
To nie ma tu żadnej Marioli, jeszcze raz panu mówię, jestem sam tutaj, no.
Ale... Aha, rozumiem, bo wie pan co, bo ona tak mi wczoraj powiedziała, że to jest jej numer. I ja do pana dzwonię, bo to jest pilna sprawa, wie pan.
Jeszcze raz panu mówię, że pomyłka, tu nie ma żadnej Marioli, jestem samotny, mieszkam sam tutaj.
A dobrze. To jakby pan ją spotkał, to niech pan jej przekaże.
Ale ja jej nie znam żadnej Marioli, kolego, no.
Ale jakby pan ją spotkał, to niech pan, bo to jest... Halo. Halo. Proszę pana, ważna sprawa jest.